Tworzyliśmy organizację od zera. Witam serdecznie, szanowni Państwa, koleżanki i kolegów. Chciałbym tutaj kilka słów powiedzieć. Oczywiście to będzie wypowiedź jakby no, taka publicystyczna na razie jako komentarz, a potem też w tym dziele, którym tworzycie i w publikacji tej, jak rozumiem, naukowo, tak, publicystycznej, no, zawrzemy też i ten materiał faktograficzny i też dokumentalny. Ale tak, przede wszystkim reaktywacja Młodzieży Polskiej, tak, tu się pojawia zawsze to słowo, a stajemy przed stuleciem powstania organizacji. Natomiast my jako te pokolenie, które wtedy po upadku komuny weszło w ten krwobieg społeczno-polityczny, tak szczerze mówiąc, ja też i myślę też i większość moich kolegów i koleżanek, po prostu zakładaliśmy organizację. Zakładaliśmy nową, to może kontrowersyjnie teraz brzmi, ale tak sobie też pomyślałem, wracając myślami do tamtych lat 30, tam chyba 2 lata temu, tak, wydaje się, że to niedawno było, ale no, taka jest konstatacja, tak, czyli oczywiście wiedzieliśmy, że jest organizacja Młodzież Wszechpolska, ale tutaj, jak brzmiało w ostatnim z referatów, ja na przykład miałem miesiąc na w cudzysłowie decyzję, tak? Dostałem informację, że jest organizacja prawicowa, katolicko-narodowa i oczywiście z korzeniami endeckimi. Tyle, co człowiek się dowiedział, to się dowiedział. Większość z nas była zdecydowana, ukształtowana już intelektualnie na dziełach Dmowskiego, niektórych jeszcze o zgrozo ocenzurowanych. Tak? Jedne z wydawnictw Paksu jeszcze miały te, prawda, nawiasy i była cenzura. Wychowani byliśmy w większości na Słowie Narodowym, też pismo cenzurowane do dostania w kiosku Ruchu. Więc tak jakby ważniejsza była idea niż organizacja, tak? Niż pewien podmiot formalno-prawny, tak to powiedzmy. I ta cała historia była tłem, którą szybko oczywiście się uczyliśmy, tak? Wchodziliśmy, ja wręcz nawet się specjalizowałem zawsze w tych referatach o idei wszechpolskiej, co to jest wszechpolskość, o potędze, prawda, ruchu narodowego i Młodzieży Wszechpolskiej, czyli rządu tuż przed wojną. Ale tak jak podkreślam, wchodziliśmy dopiero w historię z konkretnym działaniem. To jest taka pierwsze takie podkreślenie tego, co było. Oczywiście Działaliśmy na tle, więc to były, proszę, to też jest, myślę, ważna też informacja i naukowa, tak, bo mieliśmy tło bardzo jasno skonkretyzowane. Więc potężny ruch antykomunistyczny, czyli Solidarność i organizacje młodzieżowe, czyli NZS przede wszystkim, i postkomuna w różnych tam odsłonach i też organizacje młodzieżowe, takie jak SYP, Zrzeszenie Studentów Polskich, ZSMP, nie wiem, Zjednoczenie Socjalistycznej Młodzieży Polskiej, ZMW Wiejskiej i tak dalej. I wtedy MW, jako organizacja ogólnopolska, była wręcz takim objawieniem. Więc ja świadomie podjąłem taką decyzję i znowuż podkreślam, nie ze względów historycznych, tylko ze względów wyboru pewnego systemu wartości, pewnej ideologii, w tle oczywiście historycznej. Więc tworzyłem Młodzież Wszechpolską, a nie zapisałem się do NZS-u, żeby tworzyć jakąś tam frakcję endecką, załóżmy. Nie? To od razu odrzuciliśmy. Ja i te środowisko białostockie chociażby. Więc tak samo kontynuacja, czyli tutaj jak mamy też te hasło, jeśli chodzi o reaktywację, no to właściwie są tylko dwa nazwiska, bo wszystkie osoby, które tworzyły Młodzież Wszechpolską, to były osoby no, po prostu z ludu, tak, możemy powiedzieć, które doszły poprzez pewien proces intelektualny do takiego, a nie innego wyboru. I tylko Roman Giertych właśnie miał to nazwisko historyczne i z wielkim szacunkiem, bo oczywiście większość czytała dzieła Jędrzeja Giertycha. To było proste. No i z działaczy z Rady Naczelnej to był działacz krakowski, czyli Lech Hajdukiewicz, prawda? Jego ojciec był tam, ojciec, dziadek, tak? Przedwojennym działaczem, naukowcem w Krakowie. I to wszystko. I to było piękne, tak? W rozmowach z mecenasem Leonem Mireckim on na to zwracał uwagę, bo zawsze pytał się, kolego Wasilewski, czy wy jesteście z tych Wasilewskich? Ja mówię, no, Wasilewskich jak prawie że Kowalskich, więc nie z tych. Czyli kwestia tego Zygmunta Wasilewskiego na przykład. Więc nowi ludzie na nowe czasy i nowa organizacja, tak de facto, tworząca się w tej antytezie do tych dwóch bloków istniejących po upadku komuny, po powstaniu tam, nie wiem, tej trzeciej Rzeczypospolitej. I teraz tak, ku też temu porządkowi jakby faktograficznemu, to zjazd się odbył 2 grudnia w Poznaniu. Z moich notatek, bo pamięć jest ułomna, były po prostu środowiska, tak? No nie wnikaliśmy, ile osób stało za tymi środowiskami, czyli bardziej poprzez miasta, czyli było województwo białostockie, bydgoskie, gdańskie, kaliskie, konińskie, krakowskie, łódzkie, poznańskie, warszawskie i wrocławskie. Jakbyśmy zobaczyli mapę tamtejszej Polski, czyli było 49 województw i tak tą siatką jakby geograficzną też potem tworzyliśmy struktury, ale też nie przywiązując się, tak. To w ogóle też taka podstawowa cecha.
I z tych ważniejszych zdarzeń to oczywiście zjazd założycielski, czyli poznajemy się, ale widzimy się po raz pierwszy. No tutaj dominował oczywiście jako twórca organizacji Roman Giertych, który miał jeden dokument tak naprawdę, czyli list mecenasa Mikisza, który przekazuje jakby no tą ideę, prawda, wszechpolską, też formalnie, żyjący mecenas, działacz Młodzieży Wszechpolskiej, w ręce kolegi Romana i on tworzy statut, tworzy organizację, zaprasza innych, różne środowiska. Są pierwsze wybory, takie załóżmy bardzo ogólne. Wiceprezesami są właśnie tam chyba bodajże kolega Pawuła, chociaż tu nie jestem pewien, natomiast na pewno Konrad Szymański. Tak, to w 100% został i jeszcze taki konserwatysta, późniejszy tradycjonalista, Przeciszewski bodajże nazwisko. I to był zjazd taki, powiedzmy, roboczy. Pierwszy formalny zjazd prawny, taki, który właśnie ukonstytuował organizację, zwróćcie uwagę. Więc ja tutaj stawiam tą tezę, że, i to, znaczy tezę stawiam, taka była prawda, nie co to można stawiać po prostu, że nie przywiązywaliśmy, chociaż byliśmy prawnikami w większości, Roman, ja byłem prawnikiem, bodajże Szymański, historycy i faktycznie tak jak przed wojną dominowali prawnicy, historycy, a potem zapewne jacyś tam filologowie i tak dalej. Nie? Natomiast zjazd formalnie odbył się drugi w Łodzi, też w grudniu, ale już 8 grudnia. Czasami potem się niektórzy mylą, drugi czy 8 grudzień. I ten rok niecały, no to było się poznanie, zobaczenie kto co robi i taka formalna legalizacja, wybór władz i tak naprawdę zmiana statutu, ale tak naprawdę jego jakby dopracowanie. No i wtedy na tym drugim zjeździe, zgodnie z moimi notatkami, tak, było to oficjalne działanie, tak, bo wcześniej była organizacja nieformalna, było około 50 delegatów, kilkanaście ośrodków z terenu całego kraju. To jest moja notatka z kroniki, proszę kolegów, koleżanek. Na zjeździe poruszono przede wszystkim kwestie programowe, tak jak piszę. Za główny cel działania MW uznano kontrrewolucję moralną w duchu katolickim. Zjazd dokonał zmian w statucie oraz wybrał nowe władze organizacji. Prezesem został Giertych Roman, wiceprezesem Dariusz Wasilewski, drugim wiceprezesem Krzysztof Szarek, no i bodajże 6-7 działaczy, których nazwiska mamy, weszło do Rady Naczelnej, która była ciałem wykonawczym. Tak? Teraz macie zarząd, wtedy była Rada Naczelna.
Zjazd o tyle ten był ważny, ponieważ przyjął uchwałę o uznaniu za hymn Młodzieży Wszechpolskiej, hymnu młodych obozu Wielkiej Polski. Wtedy poszły też ulotki ręcznie robione z orłem i z tekstem samego hymnu. Za godło organizacji uznano i przyjęto orła w zamkniętej koronie z krzyżem, trzymającego w szponach mieczyk Chrobrego. Przyjęto też tam kilka innych uchwał i to mamy wpisane do kroniki. Z tych ważniejszych, proszę koleżeństwa, zdarzeń, które czasami umykają i są mało, mało akcentowane, to nie znaliśmy tutaj kolegów z Wielkopolski, którzy w latach 80. tutaj aktywizowali się, natomiast znaliśmy tych, którzy tworzyli formalnie Polski Związek Akademicki. To też chciałbym, żeby to zabrzmiało, bo jak patrzyłem na zdjęcia, mamy zdjęcia, mamy deklarację, myślę, że jest do odszukania jakaś uchwała, chwila czasu, to wtedy ta organizacja, która jakby wyczerpała swoją możliwość działania, bo tak koledzy starsi uznali, na przykład tam głównym liderem był doktor Paweł Mielcarek, znany tomista, filozof Przemysław Andrejuk. Wtedy były rekolekcje w Niepokalanowie, bardzo taka ciekawy klimat polityczno, powiedzmy, filozoficzny, na wysokim poziomie dyskusje tomistyczne, jedni z najlepszych obecnie tomistów w Polsce, którzy wybrali karierę naukową pod przewodnictwem profesora Mieczysława Gogacza, też słynny filozof, bodajże już nieżyjący. I wtedy na tym spotkaniu 27-29 marca 1992 roku Młodzież Wszechpolska połączyła się z PZA, czyli tak de facto wchłonęła Polski Związek Akademicki. No, miało to jakiś wydźwięk informacyjny, propagandowy, no, symboliczny. Z tego, co pamiętam, to zrobiliśmy to tak, że no, organizacja była już jakby no, rachityczna, że ja zostałem tym ostatnim prezesem bodajże Polskiego Związku Akademickiego. Ja połączyłem się z Młodzieżą Wszechpolską jako wiceprezes, podpisał to oczywiście prezes Roman Giertych. To jako taka ciekawostka, ale warto pamiętać, bo to są naprawdę no, potężne nazwiska w polskiej nauce, a i w działaniu. I z tych takich, bo oczywiście dużo było zdarzeń innych, ale z tej pierwszej dekady, nie dotykając tego ostatniego za mojej aktywności zjazdu w 98-99 roku, znaczy spotkaniu Rady Naczelnej, o którym mówił tutaj kolega Marcin, gdzie jakby skończyła się niezależność organizacji według nas, tak, takiej jakby ponadpartyjności, no to takim cezusem było, że lider, twórca i faktycznie tutaj kolega Roman Giertych jakby formalnie tak już troszeczkę już pozostawił organizację 16 grudnia 1995 roku, gdzie był zjazd w Warszawie Młodzieży Wszechpolskiej, gdzie tu mieliśmy wspólne referaty, przyczyny popularności MW, dlaczego przed wojną było lepiej, dlaczego jak teraz jeśli chodzi o rozwijanie struktur działalności. I wtedy były wybory władz i wtedy ja zostałem prezesem, wiceprezesem został Lech Hajdukiewicz i Andrzej Gościniak, a sekretarzem Wojciech Wierzejski. I to się jakby stało. Po mnie prezesem został z tej pierwszej grupy Piotr Sosiński i potem ta nasza oferta działania, jak mówię, ponad, bo to też jest tam, no jest, nie będziemy w to wchodzili oczywiście teraz, ale jest wiele też niedomówień, z czystym sercem i intencjami chcieliśmy tworzyć Młodzież Wszechpolską jako organizację niepartyjną, że nie jest to młodzieżówka żadnej partii. Oczywiście ideologicznie ściśle skonkretyzowana ta oferta została odrzucona, a my już będąc starymi działaczami, takimi wewnętrznymi seniorami, mając 28, 9 lat aż, uznaliśmy, że trzeba być uczciwym i postawić na wejście do tej dużej polityki, spróbować tam, w cudzysłowie, szczęścia z konkretnym planem. I tu nastąpiło te rozstanie pierwsze w historii tak naprawdę Młodzieży Wszechpolskiej. To jest taki pierwszy blok, myślę, że ciekawych informacji jakby formalnych. Teraz dwie rzeczy. Tworzyliśmy organizację od zera, tak możemy powiedzieć, więc też i były inne całkowicie środki, diametralnie inne możliwości techniczne, finansowe. No, wszystkim się różniliśmy od obecnej sytuacji. Nie było niczego, krótko mówiąc. Sami wszystko robiliśmy u podstaw. Ksero, maszyna do pisania, a to, co zyskiwaliśmy, to łączność z pokoleniem tym przedwojennym. To też chciałbym, żeby wybrzmiało, bo mieliśmy ten zaszczyt i szczęście widzieć, rozmawiać, dyskutować z głowy, tak nie pamiętam, ale mecenasem Leonem Mireckim, mecenasem Żygłockim, mecenasem Barańskim bodajże, z kolegą Dargasem, prezesem stronnictwa w Londynie, prawda, no, z Jędrzejem Giertychem, Napoleonem Siemaszko, ordynatem Zamojskim, no i tych na pewno jeszcze działaczy starszego pokolenia, które tworzyło organizację przed wojną, było sporo, więc to raz. Oczywiście całkowicie inne środki i możliwości. No teraz przystojni działacze Młodzieży Wszechpolskiej, jadąc dartem, prawda, podłączają się pod prawda, prąd w pociągu, mają laptopy, włączają komórki, tam już laptop nie jest potrzebny, prawda, I jednym kliknięciem przekazują informacje poprzez różne media społecznościowe do kilkudziesięciu osób, organizują akcje, sieciują się. Po co media oficjalne, gazety i tak dalej, i tak dalej, prawda? Wtedy równie przystojny młodzież, działacze Młodzieży Wszechpolskiej jechali pociągami, które się spóźniały, były niedogrzane, przez okno się wchodziło. Nie wszyscy mieli telefonu, tak? Ja na przykład byłem jednym z nielicznych, który miał telefon po 10 latach oczekiwania, prawda? Przekazywaliśmy swoje numery telefonów i widziałem tutaj ulotki Krzysztofa Nyczaja obecnego na plakatach, więc tam mama, tatuś odbierał, o co chodzi, chcę się zapisać do Młodzieży Wszechpolskiej. I to była jedyna możliwość. Akcje się robiło poprzez, no właśnie, telefony, poprzez pisanie listów, to się jeszcze jakoś udawało, proszę zobaczyć. Jak nie, no to czekały nas budki telefoniczne, czy takie, wiecie, skrzyneczki, gdzie mając złotówkę można było rozmawiać na kablu. Zimą trzeba było robić to szybko, bo większość była nieszczelnych. Plecaki na plecach, tam bibuła, książki, przejście przez kilka punktów, Słowo Narodowe, Myśl Polska, kilka innych tam wydawnictw, bibuła, powrót do miejsca oraz miejsca spotkań. Tutaj troszeczkę pamięć zawodzi. Wiem w 100%, że tu mieliśmy też którąś z rad naczelnych, nie w tej sali, ale którejś z tych sal przy tutejszym kościele, przy Świętej Barbarze w centrum, aż Stronnictwo Narodowe doczekało się lokalu na ulicy Kruczej i wtedy tam były stałe, stałe spotkania. To chodzi o pewien taki kontekst, krótko mówiąc, no ale tak wszyscy poniekąd działali, tak? Tylko my mieliśmy totalnie, i to co tutaj kolega też wcześniej powiedział, no ta łączność ze starszym pokoleniem była minimalna, krótko mówiąc. To nie wiem, powiedziałbym 1% spotkania, a wszystko organizacja robiła na własny rachunek. Standardem były apele, odezwy, ulotki. Podstawowym narzędziem pracy była maszyna do pisania. No, pamiętajmy, za komuny maszyny też bodajże były nielegalne, więc trzeba było chyba mieć tam zezwolenie. Ja miałem tak rejestrowane po cioci i tutaj już byłem szczęśliwcem, bo mogłem na przykład zrobić pierwszy numer Bastionu, ale nie umiałem pisać na maszynie. Miałem maszynę, ale ktoś to wie, to nie jest prosta sprawa. Każdy błąd kosztuje, więc urokiem osobistym namówiłem jedną z sekretarek instytucji publicznych i przypisała Bastion 16 stron i tak powstała pierwsza gazeta tutaj, ta Wszechpolska w Białymstoku. Więc często tutaj w kilku slajdach będzie można zobaczyć, były po prostu ręcznie robione plakaty, malowane, flamastrami pisane, odezwy i tak dalej, a już tym super, super technologią to była właśnie maszyna i kalkotekst, który pozwalał zresztą zwiększyć czcionkę.
Ogólnie też statut był, ale powiem też jako prawnik, na koniec nie przywiązywaliśmy jakby uwagi do tych pewnych rzeczy formalnych. To się może teraz wydawać za dziwne, ale było totalne zaufanie. Nie było sporów, nie było jakichś takich podziałów czy polemik. Przez 9 lat kojarzę sobie dwie sytuacje jakieś newralgiczne, że trzeba było jakichś dwóch kolegów trochę zbaczających temperamentem odsunąć z działalności. I to wszystko, tak? Więc nie było czy dyskusji o KRS-ie, o uchwałach i tak dalej. Prezes to jakoś organizował, krótko mówiąc. Ja nie mam żadnych ani notatek, ani żadnych dokumentów formalnych z tamtego okresu, swoją drogą. Oczywiście był statut, tak jak zawsze, Rada Naczelna, czyli zjazd, Rada Naczelna jako główne ciało, czyli te wykonawcze, prezes Rady Naczelnej, który miał największe kompetencje, Komisja Rewizyjna, Sąd Koleżeński, ale tak naprawdę prezes, struktura pionowa i region. Regiony były organizowane poprzez miasta, tak? Czyli te województwa stare, więc u nas na przykład był region białostocki, który obejmował tam Białystok, czy stare województwo białostockie, jeszcze możemy nawet tak powiedzieć. To była podstawa. I zawsze byli silni liderzy na dole. Dzieliliśmy się na koła i tu już nie było za bardzo uskutecznianych formalizmów, czy koło akademickie, czy koło licealne. Po prostu robiliśmy rekrutację, były nabory. W większych strukturach tworzyliśmy sekcje, tak? Dziennikarską, sekcję kolportażu, jakąś tam polityczną. No ale one były jakby płynne. Z tych sekcji jakby ogólnych, centralnych, to ja pamiętam sekcję organizacyjną, taki pion, kolportażową, informacyjną i sekcję turystyczną, tak? Szczególnego oglądu przez prezesa. Kadencja trwała 3 lata. Obowiązek było spotkania się 8 razy w roku kalendarzowym. Takie mieliśmy jakby formalizmy. Członkowie byli zwyczajni, kandydaci i wspierający. Wiek 15-29 lat. Natomiast przez pierwszy rok nie było deklaracji. No, na 90 tam kilka procent pierwszą deklarację miałem przyjemność chyba sam stworzyć ręcznie na maszynie do pisania z orzełkiem format A5 i to zaczęło funkcjonować. Tych deklaracji mamy w archiwum kilkanaście, ale powiem też, no, różnie to było w różnych województwach czy w różnych regionach, więc tutaj też nie przywiązywaliśmy aż do tego dużej uwagi. Natomiast Natomiast faktycznie robiliśmy systematyczne zjazdy regionalne, tam był wybór władz, czyli sposób też demokracji kontrolowanej, śpiewanie hymnu młodych, dużo referatów. Popularne były wiece, a niepopularne były marsze. To też taka totalna różnica. I organizacja, na koniec mogę jakby też tak powiedzieć, bo też jedna z pierwszych ulotek 90 roku, napisałem taka ulotka centralna MW, mówiła: jesteśmy organizacją czynu, martwych członków nie potrzebujemy. I tak rzeczywiście było. Oczekiwaliśmy na ludzi zaangażowanych, bezkompromisowych, stąd i konkretne plakaty. Tutaj przekażę koleżeństwu kronikę, którą odnaleźliśmy, 20 stron złożonych pierwszych 9 lat funkcjonowania organizacji. No i pierwsze lata 90. to komuniści, czekajcie na swoją Norymbergię, prawda? Druga, Drang nach Osten, piękna grafika łącząca RFN z NRD, wchłaniająca przez taką grafikę smoka Polskę. Jak manifestacja przeciwko tutaj zabijaniu życia, to myśmy poszli w Poznaniu z krwistym transparentem, z trupią czaszką i ruchy pro-life tak patrzyły, czaszka przekreślona i takie pozytywne hasło, nie dla śmierci, tak? MW. Więc z tym się trochę różniliśmy od innych organizacji. Ryngrafy, mieczyki, orły, jak widzę tutaj w załącznikach. I tak to przy koleżeństwa było, czyli organizacja czynu, organizacja dynamizmu, dynamiczna i organizacja ideowa w kontrze do większości takiej powiedzmy koniunkturalnej, prawda, bardzo, bardzo upartyjnionych młodzieżówek i myślę, że po tej małej przerwie kilkuletniej organizacja wróciła też do takiego jakby rytmu działania. Więc dzieląc się kolegom, koleżankom, składam gratulacje za inicjatywę.